Jeśli jesteś ciekawy, ciekawa, jak wykonałam tą oto zieloną ścianę, gdyż tak y, lubię ją nazywać, to y, zachęcam Cię do dalszego oglądania. Ja nazywam się Monika i tą ścianę y, wykonywałam już trzy lata temu, ale tak się składa, że wtedy miałam jakiś taki przebłysk, żeby cały ten proces y, nagrać. I ostatnio tak sobie uświadomiłam, że przecież to jest ściana w stylu bardzo popularnym teraz, w stylu limewash. <laughs> I kiedy ja ją wykonywałam, no to raczej nikt jeszcze o takim stylu, łącznie ze mną, nie słyszał. Nie pamiętam już teraz, skąd miałam akurat inspirację na taki efekt, ale jak to czasami ze mną bywa, po prostu pewnego dnia stwierdziłam, że muszę coś zrobić z tą ścianą. Dostałam jakiegoś takiego przypływu y, mocy twórczej. <laughs> No i stwierdziłam, że muszę tą ścianę jakoś wypełnić i coś z nią zrobić. Od razu wiedziałam, że będę chciała tutaj stawiać rośliny, więc y, mm, planowałam zrobić coś, co będzie dobrym tłem właśnie do tej zieleni roślin. Szczerze powiedziawszy, miałam wtedy nadzieję, że uda mi się troszeczkę bardziej ją tutaj zarosnąć w tym czasie, ale z tymi roślinami no to różnie bywa. Czasem nam to lepiej idzie, czasem gorzej. Niektóre już w międzyczasie uśmierciłam. Także jest jak jest, ale i tak uważam, że wygląda to fajnie. No i jeśli chcesz zobaczyć, jak to zrobiłam, to zapraszam do dalszego oglądania.
Kiedy patrzę, jak pusta była ta ściana wcześniej, to aż ciężko mi w to uwierzyć, bo już nie pamiętam, jak to było. Oczywiście zanim przystąpię do e, jakiejkolwiek roboty, pracy, no to tutaj trzeba najpierw zrobić sobie miejsce, więc usuwam wszystkie zbędne przedmioty, zabezpieczam podłogę, żeby jej nie pochlapać farbą i zabieram się za mieszanie farby. Tutaj jest kolor numer jeden, czyli taki beżowy, i kolor numer dwa, czyli szary. I ten szary mi został jeszcze z malowania sypialni, beżowy musiałam dokupić. Jeśli chodzi o technikę, którą to wykonywałam, no to tutaj już możecie zobaczyć, że użyłam w tym celu gąbki do mycia naczyń.
I po prostu zaczęłam stopniowo dziabać, stemplować <laughs> tą ścianę jednym i drugim kolorem na przemian. Początkowo to wygląda może tak trochę chaotycznie i niezbyt estetycznie, ale jak już nałożycie wystarczająco dużo warstw na siebie, żeby to się w miarę zblendowało, ale też nie za bardzo, no bo nie chcemy mieć jednego koloru, tylko jednak chcemy mieć ten efekt, że tak jakby ta ściana przechodzi troszeczkę pomiędzy tymi dwoma kolorami w taki płynny sposób. No to tutaj musimy te warstwy tak na siebie nakładać, żeby je wymieszać, ale żeby jednak zostały to te dwa kolory. I też yy, trzeba pamiętać o tym, że to, jak to wygląda na mokro, będzie zupełnie inaczej wyglądać, yy, kiedy już wyschnie. No i tutaj też możecie zobaczyć, że miałam różne <laughs> techniki, jak sobie to ułatwić i przyspieszyć, gdyż stempelkowanie tej ściany gąbką no nie jest najszybszym procesem, ale wtedy, kiedy ja to robiłam, no to jeszcze nikt nie słyszał o metodzie limewash, więc yy, <laughs> nie wiedziałam, że można to robić pędzlem i wyjdzie to wtedy pewnie dużo szybciej. Ale też ten efekt pewnie byłby nieco inny, bo jednak pędzel jest taki bardziej, bardziej zostawia takie smugi, tak? To są takie dużo większe ślady, a tutaj tą gąbką mamy taką jakby drobniejszą tą strukturę. No więc jednak mimo wszystko ten efekt będzie nieco inny. Ale czy jest to warte zabawy? Nie wiem. Jeśli chcielibyście to robić na jakiejś bardzo dużej ścianie, to pewnie polecałabym metodę pędzla. Jeśli robicie to na takiej e, małej ścianie, jak ja mam tutaj, taki tylko accent wall tak zwany, no to jak najbardziej można to zrobić właśnie za pomocą gąbki. Też oczywiście jak macie większą gąbkę, to <laughs> możecie spróbować robić to większą gąbką. I też ten efekt będzie szybszy. Tu już jest finalny rezultat. No niestety zajęło mi to prawie cały dzień, więc zdążyło się już zrobić ciemno. I też jak mogliście zobaczyć, na końcu dodałam na dole też taki akcent w postaci niebieskiego koloru, żeby trochę tę ścianę urozmaicić. No i kiedy już tę ścianę miałam pomalowaną, to już następnego dnia y, mogłam zabrać się za robienie półek. I tutaj kupiłam takie tanie mm, półki w markecie. One były ciutkę za, du- za, za duże, więc tutaj jak możecie zobaczyć, odmierzam sobie tak, żeby dociąć je na wymiar. I po pierwsze muszę je kilka centymetrów skrócić, żeby nie wystawały poza tą moją ścianę. A dodatkowo muszę je też nieco zwęzić, żeby weszły do środka tego uchwytu. Te uchwyty kupowałam na Allegro.
I one są tak jakby ukształtowane, że tą półkę powinno się wsadzić tak jakby do środka tego uchwytu. Ale oczywiście pewnie można by też odwrócić go i po prostu oprzeć na nim, gdyż on ma tam dziurki, przez które możemy taką półkę do tego uchwytu przykręcić. No i tu już możecie zobaczyć, jak skracam moje półki za pomocą takiej piły obrotowej. A tutaj zwężam i tutaj już robię to na takich deseczkach, żeby mieć stabilniej, bo na tym stołku, na którym wcześniej to robiłam, no nie było to zbyt stabilne i byłoby to pewnie nieco ryzykowne. Lepiej to zrobić tak jak tutaj, gdzie na ziemi po prostu położyłam sobie kilka deseczek, żeby podnieść tą deskę do góry, żeby nie przyciąć przy okazji <laughs> kafelek sobie na balkonie. No i tak jak widzicie, mam tutaj taką prowadnicę, z której korzystam. I ona mi zapewnia to, że mam tą linię taką prostą. To nie jest jakaś wypasiona piła, tylko taka, wiecie, zakupiona w markecie, ale daje radę i, no i mi się przydała w wielu projektach tak naprawdę. Wszystkie takie prace wykonuję na balkonie, no żeby oczywiście w domu sobie tutaj nie syfić, a inne, innego miejsca nie mam. Kiedy już te półki trzy moje mam przycięte, to następny krok, jaki będę robić, to już jest szlifowanie. I ja akurat tutaj używam takiej szlifierki typu Delta, gdyż też ją już miałam po prostu z wcześniejszych projektów, ale oczywiście można to równie dobrze zrobić yy, ręcznie. To chodzi tylko o to, żeby wygładzić tą powierzchnię, bo to wiadomo, to są surowe deski, więc yy, no one nie są tak super wygładzone, więc zawsze lepiej jest to jeszcze zrobić, ale myślę, że spokojnie ręką też można by to było zrobić, jeśli nie macie tutaj takiego sprzętu. Tu możecie zobaczyć, że przy cięciu z jednej <laughs> strony troszeczkę mi się przepiekła ta deska, ale ja po prostu tą stronę dałam od ściany, tak żeby jej nie było widać, więc nie przeszkadzało mi to. Nie będzie to później widoczne. I deskę szlifuję z, z każdej strony, również z tych takich małych boczków. <laughs> No, tak żeby się upewnić, że też żadne drzazgi mi nigdzie nie będą wystawać i że będzie to po prostu bezpieczne do użytkowania.
No i też takie szlifowanie przygotowuje też nieco tą powierzchnię pod malowanie, które będzie w następnej kolejności. W międzyczasie przyjechał do mnie tata, żeby pomóc mi zawiesić te półki. Jedna, jak już widzicie, wisi. Więc teraz możecie już zobaczyć, o co mi chodziło z tym, że ta półka jakby wchodzi w ten uchwyt. No i tutaj już przymierzamy się do tego, na jaką wysokość powiesić tą drugą półkę, tak żeby to dobrze wyglądało i też żeby było trochę miejsca na rośliny, które będą na tych półkach docelowo stały, gdyż od samego początku wiedziałam, że to będzie właśnie taka zielona ściana, czyli te półki mają być z przeznaczeniem na rośliny. I tutaj wiedziałam, że te półki chcę zrobić w równej odległości od siebie, więc tak musiałam to przymierzyć, żeby ta górna półka też nie wyszła za wysoko. A jeśli chodzi o tą pierwszą półkę, no to tutaj ją tak powiesiłam, żeby też móc pod nią postawić takie wyższe rośliny. I żeby też to jakoś tak wizualnie w miarę równomiernie wyglądało, że nie było to jakoś tak super nisko. Bo wydaje mi się, że wtedy by to tak zaburzało wizualnie. No i tutaj jak już ustaliliśmy mniej więcej wysokość i zaznaczyłam sobie ją orientacyjnie, to teraz linijką upewniam się, że otwory, które wywiercimy, będą w równej odległości od krawędzi ściany i bezpośrednio nad tymi y, uchwytami z pierwszej półki, nie? Żeby one wszystkie były w jednej linii, żeby to wyglądało estetycznie. No tutaj oczywiście stary trik, czyli yy, odkurzacz, <laughs> który ma wyłapywać yy, wszelkie paprochy, jakie yy, będą się pojawiać podczas wiercenia. <laughs> No i wybaczcie mi moje robocze ciuchy, no ale wiadomo, że do takich prac to yy, ubieram coś, czego nie będzie mi szkoda pomalować na przykład. <laughs> Albo ubrudzić w jakiś, czy zniszczyć w jakiś yy, inny sposób. No my akurat tutaj mm, nawiercaliśmy jedynie po jednym otworze na każdą stronę. Te uchwyty generalnie mają aż trzy y, dziury na śruby, ale stwierdziliśmy, że przy takich małych półeczkach to jest trochę przerost formy <laughs> nad treścią i że jedna śruba zdecydowanie sobie poradzi z utrzymaniem tych półek, łącznie z kwiatkami, bo to nie jest aż taki duży ciężar. No i otwory wywiercone, teraz idą kołki. Śmiesznie się ogląda takie <laughs> nagrania z przeszłości. Teraz widzę, jak sporo niektóre moje kwiatki urosły od tamtego czasu. <laughs> I ogólnie jak ten pokój się tak y, wypełnił, że tak to ujmę. No i teraz już przykręcamy kolejne uchwyty. No i te uchwyty mają też y, otwory na to, żeby przykręcić je również do półek, które y, w nich będą. Natomiast y, no one na tyle stabilnie siedzą w tych uchwytach jeszcze, y, bo one są faktycznie tak te półki docięte, że tam niemalże nacisk, na wcisk wchodzą. No i jeszcze na nich są jakby kwiatki, które dodatkowo dociążają, tak żeby myśmy ich już później nie przykręcali, bo nie ma takiej potrzeby. One są naprawdę stabilnie. Dzięki temu, że one jakby wchodzą w ten uchwyt w całości, no to tutaj nie ma możliwości, że ta półka się zsunie na przykład. A w razie czego można je dosyć łatwo zdemontować, umyć, odkurzyć, <laughs> czy nawet podmienić, <laughs> jeśli by trzeba było. No, jakieś dyskusje mamy <laughs> między sobą. I przykręcamy drugi uchwyt. A ja już w międzyczasie sobie odmierzam odległość pomiędzy tymi dwoma półkami, żeby przenieść ją do góry i w ten sposób wyznaczyć miejsce na trzecią półkę. Więc oczywiście zaznaczam sobie tą odległość. No i tutaj już przeskakujemy do wieszania ostatnich półek. A ja w międzyczasie przeszłam już do malowania tych półek, bo postanowiłam je pomalować bejcą na taki um, ciemniejszy kolor, gdyż to jasne drewno mi tutaj tak nie pasowało. Oczywiście najpierw wstrząsamy, otwieramy tą bejcę, no i później oczywiście uzbrojona w rękawiczkę wzięłam się za malowanie moich desek. No, tutaj pewnie używam jakiś kawałek szmatki i po prostu stopniowo wcieram tą bejcę w drewno. A jak już całość wyschła, to stwierdziłam, że te deski wyszły jednak zbyt ciemne na mój gust, więc <laughs> chwyciłam za papier ścierny zamontowany na takim bloczku i delikatnie zaczęłam tą deskę szlifować, tak żeby nie przedrzeć się za bardzo, ale żeby delikatnie zetrzeć tą wierzchnią warstwę i w ten sposób nieco rozjaśnić te deski i przy okazji też wydobyło to trochę bardziej jakby ten wzór słojów tego drewna. Taki troszeczkę bardziej rustykalny efekt osiągnęłam w ten sposób. I w sumie muszę przyznać, że wygląda to chyba całkiem, całkiem nieźle. No i oczywiście z każdej strony taką deskę przecieram. I tak naprawdę ja je zostawiłam później w takim e, surowym stanie, czyli ja ich nie zabezpieczałam już niczym dalej. Um, ale też to są takie deski, na których głównie stały doniczki. To, to nie jest jakiś stół, który będziecie, będziecie <laughs> regularnie wycierać i używać do czegoś. Natomiast finalnie już W sumie niedawno zaolejowałam je jeszcze dodatkowo, żeby je tak zabezpieczyć bardziej <laughs> i żeby móc je też wygodnie używać, no bo jak oczywiście macie surową deskę i zalejecie ją wodą, co przy podlewaniu kwiatków no nie jest wcale takie trudne do zrobienia, no to ona może gdzieś tam się wypaczać albo zostawiać jakieś ślady. Mi się parę razy zdarzyło ją zalać, natomiast no, w tak niewielkim stopniu, że tutaj akurat nic się złego z nią nie stało, ale zawsze bezpiecznie jest taką deskę później jeszcze zabezpieczyć, bądź olejem, bądź lakierem, tutaj już w zależności od Waszych preferencji. Natomiast tak jak mówię, ja też przez tam pierwszy rok czy dwa nie zrobiłam tego i również te deski yy, dały radę.
Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was ciekawy. Dla mnie na pewno śmiesznie jest tak oglądać siebie po y, kilku latach, <laughs> a tym bardziej śmiesznie oglądać swoje mieszkanie. Tak wygląda już y, gotowa ściana, tak jak mi dobrze służy. Oczywiście tutaj wrzucam Wam y, przebitki, żebyście mogli ją zobaczyć y, w miarę w całej okazałości, jak również y, zbliżenia. No i dajcie znać, czy też y, będziecie próbować odtworzyć y, podobny efekt u siebie. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!